Cześć, w tym filmie pokażę Ci fajny kreator stron internetowych. Wiele kreatorów przetestowałem, ale ten wygląda na bardzo solidny i profesjonalny. No to do dzieła, zalogujmy się. Dobra, jesteśmy zalogowani. Wybierzmy sobie jakiś fajny szablon strony internetowej. Wybieram ten szablon. Nasz kreator już jest otwarty. Po lewej stronie mamy wszystkie opcje kreatora. Wszystkie rzeczy, które możemy użyć, czyli zmiana kształtu obrazów, dodawanie i kontekstu, generowanie AI za pomocą AI. Spróbujmy sobie tą opcję. Zmienimy sobie tą stronę na mechanikę pojazdową. Wygenerujmy sobie tekst. OK, mamy to. Po prostu podmieniamy sobie tutaj w tym szablonie nasze teksty. Zmieniamy kolorystykę tego tekstu tak, żeby nam pasowało do naszego szablonu. Dopasujmy. Jeszcze mamy tu przycisk, który jest poniżej, też go zmieńmy pozycję. OK. Naszą sekcję pierwszą prawie mamy gotową. Zmieńmy jeszcze zdjęcie. Możemy z banku zdjęć wybrać zdjęcie. Wyszukajmy. Może to. OK. I tak właśnie w ten sposób możesz wszystkie sekcje tej strony zmienić sobie pod własną działalność. Przyjrzyjmy się jeszcze, ile tutaj ta strona ma zakładek. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, i po tych wszystkich zmianach musisz przycisnąć przycisk publikuj, aby strona się opublikowała. Tutaj również po lewej stronie masz panel warstw, gdzie możesz poszczególne elementy wysuwać do przodu albo do tyłu, czyli na przykład ten tekst chciałbyś mieć poniżej tego kształtu, to możesz to zrobić w łatwy sposób tutaj właśnie w panelu warstw. Poza tym możesz ustawiać położenia, rozmiary wszystkiego ustawień, tła, wyglądy, efekty, cienie, co tylko sobie wymarzysz. To jest bardzo dobry kreator, z którym się dobrze współpracuje. Jak podpiąć swoją domenę? Przechodzisz w ustawienia, ustawienia ogólne.
Adres strony i zmieniasz tutaj Twój darmowy adres, ten właśnie tutaj, na adres z domeny. Pamiętaj o tym, że tych podstron zarówno tutaj w menu, jak i ogólnie podstron, czyli tutaj na przykład utworzyłem sobie podstronę, której nazwę teraz zmienię, na przykład na inne usługi. Możesz zarówno dodawać jako podstrony, jak również tutaj do menu możesz sobie dodać daną podstronę. A teraz pokażę Ci, jak tworzyć stronę internetową z kompozycji. Klikasz nowa strona. Zacznij od czystej karty. Mamy naszą czystą stronę internetową, przechodzimy do kompozycji i wybieramy sobie po kolei wszystkie elementy strony. Menu. OK, tutaj dodasz logo, tu masz swoje podstrony, które tutaj dodałeś i linki do mediów społecznościowych. Oczywiście to możesz wyedytować dla siebie. Dodajmy coś. Kolejna kompozycja, którą wyedytujemy. Dobra, mamy to. Zmieńmy kolor. Może coś takiego i oczywiście nasze zdjęcia pozmieniajmy. Zmień obraz, bank zdjęć. Szukajmy naszej branży. Ok, to zdjęcie jest w porządku. Dodaj do moich zdjęć. Ok. Mamy już tutaj nasz układ naszej kompozycji. Zmieniłem zdjęcie. Tego zdjęcia bym nie chciał. Zmieniasz sobie teksty na swoje. Nie odpowiada Ci kolor, nie ma problemu. Możesz sobie zmienić w kolorystyce ogólnej strony, tu po prawej stronie w menu, albo tutaj ręcznie, tak jak ja teraz to zrobię. OK. Dodajmy następną sekcję.
Sekcja się wczytuje. Sekcja od razu wpada do, właściwie kompozycja wpada od razu do sekcji, czyli tworzymy nową sekcję. Tutaj na górze mamy pierwszą sekcję, teraz drugą wyedytujmy. I tak samo działamy. Wybieramy zdjęcie z banku zdjęć lub z dysku. Dodajemy do naszych zdjęć. Chwileczkę czekamy. Mamy nasze zdjęcie i tutaj zmieniamy nasze opisy i kolorystykę. Pokażę Ci jeszcze, jak w menu zmienić kolorystykę całkowicie Twojej strony, Twoich wszystkich elementów strony, bo tu jak widzisz mamy taki fiolet i niebieski. Chciałbyś to zmienić w całości na całej stronie. Więc przechodzisz do opcji po prawej stronie strona, globalne kolory i zmieniasz po prostu na kolorystykę, która Cię interesuje. Cyk i domyślnie się zmienia na każdym widoku strony i każdej podstrony. Dodajmy kolejne kompozycje. I w ten sposób właśnie dodajesz sobie nowe kompozycje, edytujesz je i tworzysz swoją pierwszą stronę, stronę główną. Następnie dodajesz kolejne podstrony. Za moment pokażę Ci, jak dodać podstronę. OK, mamy kolejną kompozycję. Możesz tą kompozycję również wyedytować pod swoje upodobania. Przejdźmy do kompozycji jeszcze raz. Tu możesz również dodawać własne, ale tutaj mamy gotowe. OK. Możemy tutaj sobie również dodać stopkę strony, wybrać i dodać. I teraz mamy stopkę strony dodaną do każdej z podstron, które utworzymy i które utworzyliśmy. Jeśli tak się nie zadzieje, to po prostu trzeba dodać tą kompozycję do sekcji strony. Zmieńmy kolor tego tła na taki, żeby nam odpowiadał. A teraz pokażę Ci, jak dodać nową podstronę. Ta opcja jest troszkę ukryta, więc oglądaj uważnie. Podstrony, koło zębate. Dodaj podstronę. Dodaj pustą albo z AI. Proponuję dodać pustą stronę. Mamy pustą stronę i tutaj tworzymy od nowa, tak jak wcześniej Ci pokazywałem, kompozycję menu. Właściwie to menu to powinieneś dodać od razu do elementów współdzielonych. Bezpośredni link do kreatora masz pod filmem.